Zobaczymy, co mężczyzna myślał dzisiaj o Tobie. Zobaczymy, tak w jakich energiach mężczyzna. Oj, mężczyzna taki ma, który kieruje sam swoim życiem, który pewny zawsze idzie tam, gdzie on chce i robi tak, jak on chce, może manipulować. Wy gdzieś tam częściowo wie, czego chce i może też tak bardzo taki być człowiekiem przyciągającym, który od patrzysz na niego, on przyciąga poglądy, on może rozmawiać na niego z, od razu zwracają uwagę, on tak może mówić i też za nim ludzie mogą iść i słuchać od, tak uważnie. I może mieć jakieś takie zdolności, gdzie ma wpływ na ludzi. Ty. A ty coś siedzisz w swoim, tak gdzieś tam wybór chcesz zrobić. Jakby już zrobiłaś, tylko jeszcze krok. Tak jakby siedzisz, nie, jeszcze nie masz takiego, żeby stanęłaś i poszłaś. Dobra, co między wami teraz? Oho, a tutaj <laughs> mężczyzny. A tu mężczyzny, tutaj y, ktoś może być w związku. Tutaj tak. Mm, mężczyzna, mężczyzna. E, tutaj między wami, fu, obok ciebie kręcą się mężczyzny. E, tu albo mężczyzna ktoś chce po prostu być z tobą w związku, albo no, ten mężczyzna, który obok, albo po prostu on widzi cię, że ty jesteś w związku. I tu każdy musi pobrać dla siebie informację, ta, która pasuje tobie. Okej, dobra, mężczyzna. Co ty myślisz dzisiaj? Mężczyzna powolny, ale chce coś zacząć na nowo. On myśli o tym, że ty dajesz mu taką energię. On rozumie, że możliwe, kiedy cię nie ma, on e, może być smutny, on bez ciebie tak jakby jemu coś nie tak. I on jak myśli o tobie, To on mu od razu chce się żyć na nowo, chce się na nowo zaczynać, chce się coś takie, może даже czasami głupiego zrobić, ale coś od chce zrobić taki, wiesz, od znienacka, chociaż sam po sobie jest powolny. I on czuje się przy tobie tak szczęśliwy, pozytywnie, że ty mu dajesz na tyle energii, że on po prostu chce się im oddzielać, coś robić. Dobra. A ty? Mhm. On czemuś my, myśli o tym, że u ciebie zranione serce jest, że ktoś tobie coś zrobił i on o tym wie, ale ty możesz też um, przez wszystkiego to przejść i nie pokazywać, a może to, że po tobie to już i nie widno, że ty um, już nabrałaś tej energii um, i jesteś silna energetycznie, pewna siebie, przyciągająca i on w tobie to widzi. Chociaż ja mówię, że ty przy, przeszłaś przez to, że um, przemęczyła się, zamykała się, może gdzieś tam myślałaś, e, jak to dać rady, i że ciężko tobie to było, ale ty dałaś radę i wyszła w swoją energię tej kobiety, która naprawdę przyciąga mężczyzn, która wie, czego chce. Ty już nie ta dziewczynka, która by wierzyła też wszystkiemu, co mężczyzny mówią. Nie, tutaj ty już to e, przeszłaś i ty teraz, e, jakby to nie było, jaki by mężczyzna tutaj u ciebie nie był, ty, ty wszystko kontrolujesz, ty też cieszysz się, ty możesz tak samo flirtować z mężczyznami, ale ty sobie swoje znasz, można tak powiedzieć. Mężczyzna. Co ty jeszcze myślałeś dzisiaj? Aha, mężczyzna, stabilny mężczyzna. Mówi, że, że ja jej nikomu nie oddam. Mężczyzna ten może tak być, że on troszeczkę też na emocji, może nie pokazuje aż na tyle swojego zainteresowania. I mężczyzna wierzy w to, że z tobą on będzie mieć jakieś perspektywy, że on mówi, że ja jej nikomu nie oddam. Ja wiem, że u nas wszystko będzie dobrze. Ty, ty jesteś taką kobietą, gdzie Taka, że ty gdzie nie będziesz, gdzie nie wejdziesz, od, na, to, na ciebie od razu zwracają uwagę. Że ty jesteś na tyle piękna, ty ubierasz się ładnie, ty też jesteś taka, że ty czekasz też na swoją miłość. Ty powoli, ale do niej jakoby idziesz. Ty idziesz też w spełnienie swoich marzeń. Ty czekasz, ale czekasz na to, żeby być szczęśliwy. Szczęśliwy, żeby dać miłość i żeby tobie ktoś dał miłość. I ty jesteś taka otwarta na to wszystko. Ty chcesz kochać i chcesz tak samo darować tą miłość. Mężczyzna, co jeszcze myślał o tobie? Ty jesteś dla niego taka bardzo wyjątkowa. Ty, on widzi w tobie to, że ty dbasz o siebie, że ty też sama na siebie zarabiasz, że tu kobieta, która docenia siebie, która taka jest, że ty jesteś dla związku. On mówi, że oto ona jest dla związku, że z nią można budować jakąś stabilność. Chciałby tak jakby spotkać się, ale w tenże czas on mówi, że ty jesteś daleko od niego, daleka, wyjątkowa, inna. Może cię widzieć w internecie, oglądać cię. No, planuje taki mm, pojechać, ta droga jest, a tutaj, tutaj już droga, tutaj planuje, a tutaj już droga, że e, powiem, że czekaj od sześciu dni do miesiąca, na pewno on będzie, mężczyzna. Jak on jest gdzieś daleko, no to na pewno będzie. A ty, co ty czujesz do niego? A co ty czujesz do mężczyzny? A ty walczysz ze swoimi uczuciami. <laughs> No ty, powiem tak, sama jeszcze nie wiesz. Z jednej strony to rozumiesz, że to szans na coś szczęśliwe, na coś wyjątkowe, na coś to, co tobie daje wszechświat. Ale ty z drugiej strony mm, tak jakby walczysz z uczuciami i ty nie chcesz pokazywać, możesz nie pokazywać swojego zainteresowania mężczyzny. Mm-mm. Ale ty masz wybór i może być tak, że albo ty żyjesz w swojej stabilności, ty nie chcesz zmienić swojego życia i ty jeszcze tak myślisz, a czy zmienić, a czy nie zmienić, albo ty jesteś naprawdę mężczyznę masz i jesteś w związku, dlatego ty masz wybór, ty nie wiesz, co robić dalej, że czy żyć dalej z, w związku, albo jednak e, brać ten szans w swoje ręce tego mężczyzny i jednak zwalniać się od, tych, od tej przeszłości i iść w nowe. No mężczyzna tutaj już chce zacząć na nowo, temu tutaj na pewno będzie coś, coś. No on cały czas e, wspomina i to, to może też takie być, że mm, też myślał o tym, że to nie... No tutaj jest tak, że to nie prosto tak pojawiło się, a ty w jego życiu, on w tobie, chociaż on mówi, że tutaj trudno będzie, troszeczkę tak trzeba będzie pracować nad tym związkiem albo nad tym, żeby być razem. Ale on mówi, że no jak ja, ja ją kocham. Chociaż ty jesteś trudna charakterem dla niego i on mówi, że, że i charakter, i trudno to, że ty taka też możesz stać na swoim, chociaż sama po sobie z wyglądu możesz bardzo czula być, wrażliwa, z wyglądu. Z, i z wyglądu też może być, no i w środku, ale tak naprawdę ty taka jesteś um, taka charakterna. Mhm, mhm. Ale ty też um, przechodzisz taką swoją transformację, powiem ci. On to widzi, że ty jesteś taka, że ty możesz stawić też kropkę. Mm-hmm. Chociaż tak naprawdę między wami jest miłość. I mężczyzna też jest zakochany, ale między wami kropka, między wami nic tutaj nie jest. Mm-mm. Powiem tak, uczucia każdy ma, uczucia każdy pokazuje, ale tutaj tak, albo niemożliwość być razem mm, i dlatego ty też wybór masz. I, i to dlatego tak wszystko wygląda w twoim związku i jego, ale mężczyzna nie chce cię nikomu oddawać, bo on rozumie, że tutaj między wami miłość, ale jest wybór. I, i tutaj yy, ta, i tutaj tak jakby uczucie, że trzeba coś, coś zaczynać powoli na nowo, a głowa po prostu taką jasność, chciałoby jakoś jasności, a jej nie ma w waszym tym związku. Ta, taki strach, stres, co będzie dalej, a czy jest sens yy, iść. Tak, tutaj powiem tak, między wami tutaj jak to niemożliwość być razem, bo no tu naprawdę ktoś ma wybór. Szybciej to, no ja mówię, że ty masz wybór i ty nie możesz decydować się może. I to z, wygląda taka sytuacja, żeby być razem, to naprawdę trzeba tutaj przejść przez coś, że to nie będzie tak łatwo.
To nie będzie tak łatwo. Tutaj idzie taka transformacja, powiem, że dla tego związku i dla ciebie transformacja, i dla związku. Powiem tak, tutaj ty wchodzisz w swoją energię, takie, mm, wygląda tak, że między wami może być tutaj koniec, później znowu coś zaczyna, później takie, że mm, męczenie, każdy pomęczy się, on w sobie, ty w sobie. I dojdziecie do tego, że każdy przejdzie taką transformację. Ja powiem czemu, dlaczego tutaj taka transformacja, bo jest między wami nieszczerość, kłamstwo i może tak być, że ty odeszłaś od tego wszystkiego związku. Ta, ty po prostu wybrałaś siebie i ty mówisz, że mam dosyć tego wszystkiego i mówisz, że ja już nie chcę tego kłamstwa, szczero, nieszczerości i jakiegoś takiego manipulacji, bo mężczyzna może być manipula- pomagą manipulatorem, takim dobrym, i ty masz, masz dosyć tego wszystkiego, ale tu wygląda sytuacja, że przez tego mężczyznę ty, wszystko ta transformacja, to idzie to, że ty wybierasz siebie, wybierasz to, że ty idziesz jakoby w nowe, ale w tenże czas ja widzę między wami taki strach, mężczyzna ma strach, ty taki stres, strach. I tutaj idą takie zmiany. Ty wchodzisz w swoją energię kobiety, która um, wie, czego chce. Ty doszłaś do tego, że ty w oczach i u siebie, i u mężczyzny jesteś idealna. Idealna dla związku, idealna dla um, tego, żeby... Um, no tak, tutaj ty przez tego mężczyznę wchodzisz w to, że ty odnalazłaś siebie, że ty masz bardzo dobrą intuicję. Ty możesz też zajmować się kartami tak jak ja. I tu wygląda tak, że ten mężczyzna tobie dan dlatego, żeby po prostu wejść w tą energię i e, zadbać e, o siebie. Możesz być, e, widzę, że jest stres i strachy, że można z nim będzie, jeśli ty będziesz chciała, to ty będziesz mogła z nim i być nadal. A czy będziecie razem? A czy będziecie razem? Tak jakby jest decyzja, żeby tu być, ale to nie będzie tak łatwo. Tutaj naprawdę jest jakiś początek malutki, że da się to wszystko tak jakby na nowo wrócić do wszystkiego, bo on, widzicie, bardzo piękne kobiety, idealne dla niego, wyjątkowe kobiety, które od, nikt nie porówna się z tobą. I mężczyzna tak jakby teraz, tak jakby może on coś zaczął już, może pisze do ciebie, I to takie malutkie początki, tak jakby początek takiego waszego może nowego, może bez tych manipulacji. Ta, tutaj teraz taka jakby stabilność taka jest między wami. No jest, jest taki nowy początek i że da się. Tutaj trzeba próbować, no tu nie będzie tak łatwo. Mm-mm. E, powiem dlaczego. Bo to wygląda tak, że coś trzeba zrujnować, żeby wejść w coś nowe. Wygląda tak, że zrujnuje się te życie, które ty masz teraz, jakby całkowicie. To nie idzie, że zrujnowanie całkiem to, że ty zmienisz życie aż, aż, aż za mocno. Po prostu, że ty, to może być zmiana to, że w związku, nie? Bo tu związek. Skończysz z przeszłością swoją i wtedy ty idziesz w nowe. I tylko, że o to może być tak, że będziecie razem, bo jeśli każdy gdzieś tam on i ty gdzieś w czymś jeszcze w przeszłości coś macie ze sobą, no to tutaj będzie trudno to wszystko um, jakoby być razem, nie? Że to naprawdę da się, można próbować, ale tylko e, li, trzeba liczyć się z tym, że tej, te, tego życia, co teraz, e, nie będzie, będą tak całkowicie zmiany. No i wtedy jest szans, żeby być razem.